Dzień dobry widzowie, witam was na Majestic Roleplay, ale dzisiaj, widzowie, dzisiaj będzie coś naprawdę kozackiego, także rozsiądź się wygodnie, bo widzowie, dzisiaj gramy w pewnego prop hunta, będziemy grać w chowanego, bo jest, widzowie, przepiękny event na Majesticu, także widzu, oczywiście masz tutaj zaraz wstaweczkę, jak możesz ze mną zagrać w tym Majesticu i dołączyć do mojej rodziny, bo widzowie, zobaczcie, mamy tablecik, mamy tutaj ziomki Mariuszonki, mamy swoją rodzinkę, mamy już tutaj 26 osób, także widzowie, dobijamy przynajmniej do 100, więc zapraszam was, bo są naprawdę bardzo fajne samochody. Na ten moment, widzowie, mamy, jak widzicie, Mercedesy, Huracany, G-klasy, ale widzowie, będzie zaraz dodany dzisiaj śmigłowiec i będziemy też kupować nowe, fajne samochody. Ale widzowie, nie dzisiaj też tylko o tym, bo zobaczcie, wchodzimy w przepustkę sezonową, mamy zimową opowieść i oczywiście tutaj naprawdę są fajne rzeczy, bo naprawdę fajny evencik. Na pewno jest zagubiony list, możemy zbierać liścik, który tutaj zagubił Mikołaj, no i oczywiście za to dostawać pewne nagrody, ale widzowie, nawet zanim to są też fajne tryby na arenie walk, także tam pojedziemy dzisiaj, to zrobimy, ale zaraz pojedziemy też po naszych ludzi, bo dzisiaj przynajmniej 5 osób musi być do chowanego. Jak widzicie, zdobywacie tutaj na pewno kryształki, jeżeli bierzecie udział w jakimś tutaj trybie zimowym na Maze Banku, no i jakieś tutaj, jak widzicie, są różne rzeczy. Bo tutaj się one odblokowywują z każdym dniem, są etapy, zobaczcie. 28 styczeń, pyk, to, potem to, potem to i widzowie, jak robicie to, odgrywacie tutaj więcej etapów. Wydarzenie się kończy już niedługo, także widzu, musisz szybko zacząć to robić, bo mało brakuje. A ty oczywiście, widzu, możesz ze mną zagrać w tym serwerze, wchodząc w link w opisie i oczywiście rejestrując się z moim kodem VANDEREK. I pewnie zapytasz, co dostajesz, bo dostajesz 50 tysięcy dolarsów na start VIP Platinum na 7 dni, także się opłaca. Wpadaj do linku w opisie, a jak zapomniałeś się zarejestrować z tym kodem, to wpisz na czacie /promo spacja VANDEREK i dostaniesz tak samo tę nagrodę. Także co, pingwinku, ja ciebie serdecznie witam. Powiedz, gdzie jest nasza ekipka?
Również witam. Czekają już na ręce.
Czekaj już na ręce. Słuchaj, to co, bierzemy jedną furkę czy dwie?
Możemy jedną.
No dawaj, wsiadaj do Porszaka, bo troszeczkę Lambo już mi się znudziło. Widzowie, mamy przepiękny biurowiec tutaj, zobaczcie. Mamy biurowiec, mamy też chatę i w tym biurowcu mamy dużo miejsc na auta.
Dobra, już wyszłem.
Na tym paliwie powinniśmy, stary, dojechać do tej arenki. Ja jestem ciekaw, jak to wygląda, bo ja pierwszy raz będę grał w tego Prop Hunta. Grałeś już?
Nie, jeszcze nie grałem.
No właśnie, my tylko próbowaliśmy przed chwilą, widzowie, zagrać tako, żeby... Wow, kurde, jaki stan! Żeby pokazać wam już to z lepszą, wiecie, ręką, że my już to graliśmy, możemy wam to lepiej pokazać, no ale nie mieliśmy 5 osób, a tam trzeba 5 osób, więc załatwiliśmy, widzowie. Mamy też ludzi, napisaliśmy też tutaj na czacie rodzinki, że powinniśmy właśnie tam się spotkać. Ile osób pisało, że przyjedzie?
Dwie albo trzy.
Oprócz naszych osób?
No.
No, czyli powinniśmy mieć koło 8 osób.
No, a max jest 9.
Cześć, chłopaki!
Siema!
Przystojni jesteście.
Gdzieś tu powinni być nasi ludzie.
Dzięki. A? Nie mów, bo mi to podnieca.
Ty zaraz od nas?
Nie, to nie.
<laughs> Dobra, na całe szczęście.
Od nas będą miały niki nad sobą. No dobra.
Hej, Mark.
O, dzień dobry, Oliwio, dzień dobry.
Gdzie tam sław?
Słyszałem, że już niestety nie jesteś liderką.
No nie, no nie, ale nadal jestem we frakcji.
Ty, Mark, masz ten zawieszenie.
Ubolewasz czy nie? Zawieszenie mam?
Nie, dało mi to.
No bo nie masz badań.
O shit, znowu badanie muszę przejść. Hej, dołączę, widzowie, dołączę. Dobra, widzowie, zobaczymy, co to jest za trybik. Jakieś rakietowe szaleństwo, zimowy trybik. Sprawdźmy to, bo jestem bardzo ciekaw, jak to, widzowie, działa. Okej, gramy na pewnym tutaj resorcie. Nie mogę powiedzieć tego, bo widzowie zdemonetyzują mi tutaj, no, odcinek. Kurde, jak ja przebrany jestem. Dobra, na czym to polega? Co ja mam strzelać do ludzi? Tak, bo są takie zabójstwa. Ale Ty widzowie, ja nie mam rakiet. O co tu chodzi? A tu są. Dobra, patrzcie, trzeba je zbierać. O nie! Widzowie, trafiła mnie! Nie, Konor mnie trafił. Dobra, trzeba zbierać tutaj rakiety, widzowie, mamy high granda, także jest zarąbiście. No nie, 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 widzowie, znikamy stąd. Nie mamy rakiet, nie mamy rakiet. Okej, tu jest rakieta. Dobra, ty fajny taki trybik. Mikołaju! O nie, nie trafiłem. Nie trafiła mnie. Trafiłem, tak jest, widzowie. Co to jest X? What? A mogę się zmienić w bałwana. Co to, widzowie, znaczy? Czemu mogłem być bałwanem? Rozebrałem rakietkę. O shit. Tak jest, Harry Miller. Dobra, zbieramy rakiety dalej, zbieramy rakiety. Tam ktoś biegnie. Oh shit. Tak jest, uciekłem na razie, uciekłem. O nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Spadaj do wulkanu! A, patrz, ej, co jest? <laughs> Gdzieś tam na dole jeszcze są. Pyk! Trafiony? Nie, nie dostał. O nie, on tu biegnie, on tu biegnie. Spadaj! Fire Rizzler, widzowie, czy ktoś tu jeszcze jest u góry? Dostał. Dobra, widzowie, jesteśmy dobrzy, jesteśmy dobrzy, wygrywamy, wygrywamy. Pyk, mamy top 1, top 1. Co? Przeżyłem! Jestem bałwanem, widzowie. Kurde!
Movement, movement, movement.
Masz movement, masz movement! Nara, dziadu. <laughs> Sam się zabił. Dobra, już wiem, po co są bałwany. Nie no, widzowie, ale tu się idzie zjarać samemu, no właśnie. 5 sekund, 4 sekundy, 3, 2, 1. Pyk, widzowie, Mark Tarkowski, 9 zabójstw, śmierci 9, czyli no najmniej razem z Oliwiem Ryan, KD 2-1, widzowie, także pyk, wygraliśmy 1500 dolców tylko, życie, widzowie. Dobra, widzowie, zaraz zaczynamy chowanego tutaj Prop Hunta, zobaczymy, jak to działa. Na razie zagraliśmy w rakiety, fajnie było. Dobra, chłopaki, no mamy kościół, tutaj będzie chowany, to jest w North Yankton, nie?
Ciekawe, kto będzie szukał.
Ale ja jestem ciekaw, jak to działa.
Ciekawe, ciekawe.
Aha, czekaj, obraz pojawi się w ciągu 45 sekund.
O!
A ja szukam!
O, szukasz, a ja nie, ja się ukrywam.
Dobra, bo pewnie dlatego, że ja stworzyłem.
Dobra.
Macie 45 sekund, no w sumie już 33. Dobra, widzowie, zaczynamy przygotowanie, oni się już poukrywali. Ten bałwan tam wygląda tak dziwnie. Okej, ocalenie jest 5. Może ten bałwanem ktoś jest? O nie. Powiem wam szczerze, że to jest mega trudne.
No, nie dziwne.
No bo dużo rzeczy tu jest, nie?
Nie jest to takie łatwe. Ale tu jest coś ciekawego.
No duża mapa jest.
Coś... Ten grill mi tak nie pasuje tutaj, co to jest? O, a jednak. To ognisko, widzowie, nie wiem, kurde. Oni tu się mogli we wszystko zmienić.
O, ktoś się tu rusza, widzę.
To jest tyle ognisk, jakichś rzeczy. Ej, to naprawdę jest trudne, myślę, że to będzie jakieś łatwe.
Też myślałem, że to będzie łatwiejsze.
No, biegaj obok tych grobowców, biegaj, biegaj, no.
Ktoś się odezwał, ktoś się odezwał. Ta lampa jest taka krzywa jakaś.
Czemu jesteś mierny?
Co? Ktoś tu się odezwał, widzowie. Ej, w nagrobki też można się ten zmieniać?
Wszystko.
Nie no, widzowie, to jest za ciężkie. Nie wiem, ta lampa.
Zaraz dostaniesz chyba komunikat
Ha, ha!
Dobra.
o okolicy naszej.
Dobra, ale nie trafiłeś mnie, musisz mnie zabić.
Jak to trafiłem dwa razy, widzowie? Dobra, trafiłem. Mamy jednego.
Bo jednego zabiłeś.
Dobra, ty, no to kurde, tu jest tyle nagrobków, to ja wszystkie nagrobki mam strzelać?
Chodź tu!
Po rusku pokazał.
Chodź tu!
Zostaw mnie!
Zostań! To kurde widzowie! Tam ktoś bałwanem ucieka, dobra. Tam ktoś spadł.
Ej, wyrzuciło mnie poza mapę.
Wiem, widziałem.
No?
Trafiłem w bałwana, ktoś leży bałwanem już.
Ale mnie już nie ma, jestem wyeliminowany chyba.
<laughs> Serio?
No, bo ja ciebie teraz oglądam.
No nie gadaj, to ja tego bałwana strzelałem i on przeżył. I zniknął teraz.
No, przeżyłem. <laughs>
Ja pierdzielę, bo mi się pojawiło, że jest mniej, dlatego.
Chyba.
Ja pierdzielę. To ja go tutaj nie mogę trafić.
Znaczy nie tak dosłownie obok, ale blisko.
W choince ktoś był.
Co? Choinką to można być?
Stamtąd był dźwięk. Wracaj tu! Co?
Umarł.
Umarł? Jak?
O, umarł, no.
Czemu?
Ile masz jeszcze czasu?
Mało?
2 minuty.
Podpowiedź może jakaś?
Kościół.
Dalej kościół? Czy ten nagrobek tak, kurczę, tutaj chyba nie pasuje, coś tak mi się wydaje. To co, jeszcze jedna?
Ja już tutaj oczekuję.
No możesz.
Zaczynamy, widzowie! Let's get ready to rumble! Robimy to w banku. Ej, dobra, tu ktoś będzie miał ciężko. Ej, to będzie, widzowie, najlepsze. Najlepszy chyba. Patrzcie, kozak.
Uuu, no ciekawe.
Dosłownie kozak. Tylko widzowie, powiem tak, no trochę dupa, bo tu są dwie pary.
To szuka.
Ja się wam przyznam, jestem wózkiem.
Kpina, co to znaczy kpina?
Chyba to śmianie się, tak mi się zdaje.
To jest śmianie, to jest ten licznik śmiania się.
Aha.
Jak ktoś się nabierze, to cię
Uuu.
Kto to tym kartonem lata?
słychać, gdzie jesteś.
Weź i stąd.
Ej, obok mnie jest już. Dobra, poszedł, poszedł.
Ej, dobra, chodź ktoś tym.
A ktoś z nas szuka tutaj?
Tym, ktoś to wziął, to podejdź do mnie, będzie idealnie. Podejdź tu.
Dobra, ode mnie uciekł, ode mnie uciekł.
Czym ty jesteś?
Wtedy będą do pary, do pary, do pary. No też tym, co ty. Chodź tu. Do pary będzie.
Cholera.
Ty.
<laughs> Dobra, widzowie, jest do pary idealnie. On ma idealnie, patrzcie, ja mam prawego buta, on ma lewego.
Pobiegł do was.
Jak nas szuka?
Harry.
Ale miernota.
Nie no, debil się odezwał, debil się odezwał. <laughs> Dobra, widzowie, on szuka, on szuka.
Ale jest śmierny Harry.
Po co to gada?
Jak tam u was sytuacja?
Nie ma.
Mnie czysto.
Właśnie u mnie tak samo.
U nas chodzi, u nas chodzi. Ale u mnie gościu strasznie tutaj troluje.
Ruluje? A to z rodzinki, tak?
Bo tak, bo on jest tym samym co ja. Ale powiem wam, takie mamy tutaj ukrycie zarąbiste.
Ojej. Ja bym przyjechał, ale jestem wózkiem.
My jesteśmy kaloszami.
O kurde.
Kaloszami. No,
Kaloszami?
Jesteście obok siebie?
Da! Ty, uciekliśmy mu kaloszami, ty. On nie zauważył tego. Teraz zostałem wózkiem.
Kaloszem do mnie przyszedł.
Ale dźwięk Among Usa poleciał.
Amogus.
To ty?
Właśnie.
Wózkiem?
Co to za dźwięki są? A Mimir.
Jestem obok ciebie. Jestem tą skrzynką z tym.
Wy też się słyszycie tak?
Tą skrzynką na...
Ja też jestem skrzynką teraz.
<laughs> No to jestem naprzeciwko ciebie.
Czerwoną.
No ja jestem naprzeciwko ciebie na tej skrzynce. Ty też.
Ten Harry to jest miernota jakiś. O.
Cholera jasna, chodzi przy mnie. O, idzie do was. O nie.
Idzie? O, ale dźwięk, Riz!
Nie sprawdził mnie. <laughs> Nie sprawdził mnie. Jakiś wózek będzie sprawdzał.
On jest jakiś, nie wiem, chyba ślepy.
Idzie do was chyba, idzie do was.
Idzie, idzie.
<laughs> Uważajcie.
Idzie.
Ja jestem źle ustawiony, fest.
Chyba jesteśmy po drugiej stronie ściany. Cholera, ja bym się w coś zmienił w sumie.
Co on tam robi?
Mogę tam wlecieć wózkiem.
Spadaj!
O nie, uciekaj.
Żyjesz?
Ej, bije mnie coś.
Ej, wypadłem za mapę.
O, no i nie żyjesz chyba.
Nie? Żyję? Dobra, i spadłem.
3 na 4 osoby są, no.
Ty! O, zginąłem. <laughs> Dobra widzowie, to co ja mam wam powiedzieć? No zbugowało mi się coś, ale widzieliście, jak działa tryb chowanego. Dwa razy zagraliśmy, raz chowającym, raz szukającym, także widzieliście i oczywiście graliśmy w rakiety. Pum, pum, pum. Także wpadaj na serwerek, szukaj nas widzowie i wpadaj do naszej rodzinki. Pozbieramy 100 osób, a nawet ponad, jak się uda. Są fajne samochody, fajne rzeczy do ogarnięcia i oczywiście bawimy się razem z ekipą na takich zabawach jak na przykład Prop Hunt. Także zapraszam cię, kocham was widzowie i oczywiście pamiętajcie, żeby się rejestrować z moim kodem. I co? Siemano!